Cześć, witam Ciebie w zapowiadanym odcinku, czyli obrót nieruchomości w 2023 roku w Polsce. Na samym początku chciałbym tutaj uprzedzić i też proszę o wyrozumiałość, że jeśli czegoś nie dopowiedziałem bądź się przesłowiłem, jest to nieuniknione, gdyż nagrywam ten materiał na żywo, telefonem. Oczywiście już kolejne odcinki będą wpadać normalnie z kamery, no bo teraz jest strasznie dużo pracy, no i nie jestem w stanie jakoś się tak połapać i nagrać, ale chciałem przekazać tę informację o obecnej sytuacji na rynku obrotu tych nieruchomości, czyli to tak mówiąc potocznie fliping, i myślę, że mam do tego prawo, że na ten temat się wypowiadać z tego względu, że naprawdę realizujemy dużą ilość inwestycji, współpracujemy z inwestorami, ta informacja jednak wraca, wiemy, co się na tym rynku dzieje. No i w żaden sposób Ameryki nie odkryłem i jasno to widzimy, że jednak ten popyt ukierunkował się w lokalach mieszkalnych, czyli tak jak wspominałem jeszcze w ubiegłym roku, że ten grunt oraz zabudowa jednorodzinna przestanie w ogóle sprzedaż tego typu jakichś gierkowców, kwadraciaków i tak dalej, no to potwierdziło się. Ten popyt na lokale mieszkalne jest. Oczywiście tutaj wpływa na to lokalizacja, metraż danego mieszkania, bo wiadomo, że te mieszkanie mniejsze jest o wiele łatwiej sprzedać niż nieruchomość większą. Ja nawet mogę to powiedzieć po ostatnio dwóch zrealizowanych transakcjach, jedna na Woli, druga na Mokotowie, gdzie nastąpił zakup nieruchomości i w okresie, można powiedzieć, 2 tygodni nastąpiła sprzedaż. Więc, ale dlaczego? Bo te mieszkania były małe, ta cena całkowita nie odstraszała klienta i to jest podstawa. Jeśli ty chcesz faktycznie realizować obrót tych nieruchomości, no to musisz jednak brać to pod uwagę, bo nie możesz wystartować z produktem, który jest załóżmy o 1000 zł z metra kwadratowego droższy od podobnych nieruchomości w tej samej lokalizacji. Ten klient do ciebie nie przyjdzie. Jeśli ty chcesz, żeby ten klient przyszedł teraz do ciebie, to ten produkt musi czymś się wyróżnić, czyli ta nieruchomość albo pod kątem ceny, albo pod kątem lokalizacji, standardu wykończenia. Tak to wygląda. Inaczej klienta nie ma. Ok, tutaj mamy dobrą informację, że KNF znosi ten z 5%, schodzi na 2,5% liczenia dodatkowo tej zdolności kredytowej, więc to jest dobra informacja, która prawdopodobnie z korzyścią się przełoży na cały rynek i oby tak dalej. Ale ogólnie rok 2023, no to będzie szorowanie po dnie. Jasno już teraz i dosadnie widać, to na tym rynku zostanie. To mawiał Warren Buffett. Będziemy teraz widzieć, to faktycznie pływał bez majtek. Ja mogę dzisiaj powiedzieć, że widzę masę osób, no tak zwanych inwestorów, można ich nazwać, bo oni nie kupowali na własne potrzeby mieszkaniowe, tylko typowo inwestycyjnie pod handel te nieruchomości, że mają taki próg wytrzymałości i nie są w stanie się pogodzić z tym, że jednak nie zarobią nic na tej nieruchomości, bo może wiadomo, też mają swoje zobowiązania, pożyczyli ten kapitał, bądź to są ich pieniądze, ta nieruchomość sprzedaje się, ten czas trwania inwestycji oscyluje w granicach pół roku, może i dłużej i nie chcą się pogodzić z myślą, że nie sprzedadzą tej nieruchomości za daną kwotę i oni z tego rynku wypadną. Jest to nieuniknione.
I teraz ja też zapowiadałem w swojej rolce na Facebooku, że nie ma osób perfekcyjnych i zawsze są osoby, które na nieruchomości stracą i straciły. I ja mogę to powiedzieć na własnej osobie, że straciłem, chociaż byłem pewny już przed zakupem, że jest niemożliwe, żebym nie stracił, ale akurat no nie jestem w stanie wszystkiego przewidzieć. I mogę powiedzieć jedno, zakup dwóch kawalerek w mieście wojewódzkim w kwocie tam na poziomie chyba 160 tysięcy złotych. No i był plan taki, żeby zrobić remont, tylko kuchni, łazienki, delikatne odświeżenie tam pokoju i sprzedawać to w identycznej formie. Co się okazało? Remont zamiast wyjść 20 tysięcy, wyszedł 35 tysięcy, mieszkania, te kawalerki zamiast się sprzedawać w przeciągu 2 tygodni, sprzedawały się 2 miesiące, zamrożenie sporego kapitału na taki okres. No i musiałem zejść z tej ceny z tego względu, że miałem coś innego na oku i chciałem ulokować te pieniądze, przekierować na inną nieruchomość. No i tam strata była na poziomie 12 tysięcy na kawalerce. Więc dużo, nie mało, ale odbiłem to sobie później na zakupie gruntu, na którym bardzo dobrze zarobiłem. I też w rolce mówiłem o tym, że dlaczego ja na tym rynku wciąż jestem i pewne osoby, gdyż spotykam się z inwestorami, którzy mi mówią, że Robert, na tej inwestycji straciłem 50 tysięcy, to straciłem 30 tysięcy, ale wciąż ta osoba jest. Dlaczego? Bo prowadzi jednocześnie kilka realizacji. Okej, jeśli stracę na jednej inwestycji, to ta druga inwestycja mi to zrekompensuje, bo to nie jest tak, że cały czas, jeśli mam doświadczenie i wiedzę i myślę to, co robię i robię to działa z pewnym procesem, no to nie jest możliwe, że będę stracił na każdej nieruchomości. A co najważniejsze, ja sobie tutaj powiedziałem zawsze, że jeśli ja zaczynam realizowanie, można powiedzieć, sprawdzam w ogóle wartość danej nieruchomości, inwestycji od tyłu, za ile daną nieruchomość mogę sprzedać, jeśli zrobię remont, jeśli zrobię odświeżenie, jeśli sprzedam w identycznej formie. I od tego sobie odliczam wszystkie koszty i biorę też cenę do uzyskania minimalną, a nie maksymalną, bo to wiadomo, będę się o wiele bardziej cieszył, jeśli uzyskam tę cenę maksymalną, ale właśnie liczę od ceny minimalnej, od końca i wtedy jestem w stanie podjąć odpowiednią decyzję. Jeśli mi pasuje, że akceptuję, że zarabiam załóżmy 20, 30 tysięcy, czy może nawet więcej, bo większość jednak flipów to jest na poziomie, waha się od 20 do 40 tysięcy. Jeśli ktoś tam mówi, że 80, 100, 150 tysięcy, może akurat są takie sytuacje, ale to jest rzadkością, ale ja też nie do końca wierzę osobom, które wypowiadają się w przestrzeni publicznej, z tego względu, że dopóki ich nie zweryfikuję, to nie jestem w stanie ich ocenić. Nas możesz śmiało zweryfikować, my zajmujemy się pośrednictwem, pomagamy inwestorom w zakupie nieruchomości, remoncie i tak dalej, w całych tych procesach towarzyszących przy realizacji inwestycji, żeby na tym zarobić. I również sami działamy na rynku i moim zdaniem mogę się na ten temat wypowiedzieć, bo jednak dosyć tak grubo siedzimy tutaj w branży Więc tak to wygląda sytuacja. I teraz tak odnosząc się, można powiedzieć, do tej rolki, którą nagrałem, więc to są dwie inwestycje, na które straciłem. Straciłem strasznie dużo pieniędzy, powiem uczciwie, na gruntach. No, ale też dużo zarobiłem, tak mogę powiedzieć, więc akurat to jakoś się uśredniło, tak jak akcje na giełdzie. Kiedyś inwestowałem w CD Projekt, tak, i coś się okazało, że akcje się załamały. Chyba na przełomie 2020-2021 mocno załamały się akcje, ale jeszcze udało mi się uśrednić kurs. Wyszedłem w odpowiednim momencie. No nic nie zarobiłem, ale też nic nie straciłem i to jest najważniejsze. I dla mnie to też jest plus. A teraz spora część na przykład inwestorów na rynku nieruchomości nie może się pogodzić z tą myślą i zresztą ja widzę, jest mnóstwo mieszkań teraz od inwestorów, którzy bardzo mocno trzymają ceny, a nie rozumieją tego, że są osoby, które są w stanie daną nieruchomość oddać taniej i ty po prostu z takim klientem nie wygrasz. I też klient, okej, możesz sprzedać drożej, jeśli twój produkt jest dobrze zrobiony, jest super remont, bo są tego typu nieruchomości, ale w większości przypadków, no nie oszukujmy się, że <clears throat> nieruchomości dostarczane przez fliperów, no to są tak średnio wykonane, no co tu będę oszukiwał, bo wiadomo, to tutaj liczy się każdy pieniądz, ale są inwestorzy, którzy działają długo na rynku, że nie znaleźli się tutaj przypadkowo i dostarczają bardzo fajne, super produkty. <clears throat> Tak jak mówiłem w swoim filmie, musisz sam się określić, w jakie nieruchomości idziesz, czy czym chcesz się zajmować. Jeśli już będziesz wchodził w, załóżmy, lokale mieszkalne, czy będziesz robił generalne remonty, odświeżenia, czy chcesz kupić taniej i drożej sprzedać, dać to wartość dodaną w postaci, żeby po prostu jest stan prawny i tak dalej. I to na to pytanie musisz sobie odpowiedzieć, bo w początkowym etapie możesz się wyłożyć, a zwłaszcza dużo osób pokupywało mieszkania bardzo duże, z myślą sprzedaży później gotowego produktu inwestycyjnego, że tutaj jest stopa zwrotu na poziomie takim i takim. Okej, przy dużej dostępności do kredytu hipotecznego można było realizować tego typu tematy. Teraz jest dosyć ciężko, bo jednak no, w większości przypadków, jeśli jest inwestor, to chce ściąć mocno cenę, a jeśli jest osoba kupująca dla siebie, no to taka nieruchomość musi akurat, to nie może być produkt pod wynajem, to musi być dla tej osoby. Ale dobrze, wracając właśnie jeszcze do tej mojej zapowiedzi odnośnie pokazania straty na danej inwestycji, no w sumie na mieszkaniach to może były 3-4 mieszkania, może trochę więcej, może 5 mieszkań, na których się straciło, ale też były tego typu nieruchomości, gdzie się zainwestowało kapitał na poziomie 350 tysięcy, z kapitału się wyciągnęło tylko 10-15 tysięcy i też są takie sytuacje, Z tego względu, że w obrocie nieruchomości to jest najważniejszy jest czas, a nie o to chodzi, żeby dany produkt trzymać i czekać na klienta. Nie, to nie o to chodzi. I teraz właśnie ja nie mógłbym tak robić jak niektórzy inwestorzy, że trzymają tę nieruchomość pół roku, czy nawet dłużej. Nie no, bo my zarabiamy na obrocie, my też inwestujemy na giełdzie, my też po prostu kupujemy samochody i jednak można powiedzieć, te pieniądze muszą być w obrocie. Tak to wygląda. Jeśli chodzi o sam rynek nieruchomości, no to 2023 jasno, dosadnie właśnie pokażę, kto ma umiejętności, wiedzę i kapitał. I tutaj bardzo ważna rzecz, że są osoby, które mówią, że możesz zacząć inwestować w nieruchomości nie posiadając kapitału. Jest to nierealne. Z tego względu, że nawet ja bym nie zaufał osobie, która mi powiedziała, no Robert, możesz kupić w Gdańsku mieszkanie za tyle i za tyle. Ja nie znam tego rynku, ja musiał zadzwonić do kilku osób, musiałbym tam pojechać, zobaczyć, może dopiero wtedy bym się zdecydował. Ja nie obdarzyłbym takiej osoby z zaufaniem, że kupię za taką kwotę, ale dla mnie to też jest dosyć łatwo do sprawdzenia, bo ja sobie wejdę na ceny ofertowe, przedzwonię na 15-20 ofert, zobaczę, czy klienci mają ruch, wiem, za ile muszę mniej kupić, bo część osób pewnie już ma sprzedane, my też mamy dostęp do ofert archiwalnych czy poprzez różne programy, które zbierają oferty prywatne. Wpiszę sobie w Excel, wiem za mniej więcej ile tam nieruchomości się sprzedają, no i zetnę cenę no minimum 15-20% i dopiero jestem w stanie kupić, tak? Tylko że taki proces ja mogę sam sobie wykonać. Ale ja uważam, że no, ja nie inwestuję na rynku, którego nie znam i dla mnie to jest podstawa. Ktoś może powiedzieć, że w pewien sposób się zamykamy, ale ja uważam, że każdy obiera własną taką drogę, którą chce zmierzać. Ja jednak podchodzę do tego, że nie chcemy po prostu utopić pieniędzy, bo już miałem już właśnie kilka takich sytuacji, że zainwestowaliśmy na rynku, którego nie znamy i coś się okazało, że się trochę właśnie przejechałem, czy to poprzez właśnie ten zakup kawalerek, czy tego gruntu i tak dalej. Więc na to zwracam mocną uwagę. Ale teraz wracając jeszcze właśnie do tego obrotu nieruchomości, on wciąż jest realizowany, wciąż te nieruchomości się sprzedają, ale faktycznie musisz posiadać umiejętności tutaj negocjacyjne, w ogóle weryfikować potrzeby tego osoby sprzedającej, bo powiem Ci jedno, jeśli dana osoba nie ma potrzeby wyciągnięcia kapitału, to żadne też, można powiedzieć, techniki negocjacyjne Ci nie pomogą, bo on nie ma potrzeby, tak? Ale zresztą ja to mówiłem o tym w swoich filmach. Jak ja oceniam rynek? Rynek oceniam, można powiedzieć, pod kątem lokali mieszkalnych, bo głównie też na nim się skupiamy. Moim zdaniem bardzo dobrze, tak? Te nieruchomości się sprzedają, są wciąż klienci indywidualni, którzy kupują na własne potrzeby mieszkaniowe, więc ja akurat w żaden sposób nie narzekam, wręcz przeciwnie, pracy mamy coraz więcej, może dlatego, że też odchodzi mnóstwo agentów z tej branży, którzy nie posiadali odpowiednich umiejętności do sprzedaży tego typu nieruchomości i do w ogóle usługi takiej związanej ze sprzedażą, z usługą klientem, dawania jakiejś wartości dodanej. I też jeszcze dodam kilka słów odnośnie tak zwanych sourcerów, którzy, no nie wiem, w jaki sposób chcą zaoferować, dać produkt inwestorowi. Ostatnio miałem sytuację z chłopakiem, który miał dosłownie, tam nie wiem ile, ja też nie oceniam po wieku, w okolicach 18-19 lat, ale on nie miał zero pojęcia nieruchomości, on nawet nie wiedział, co to jest podstawa nabycia, nie wiedział, co to jest tytuł prawny, jaka jest forma własności, co to jest instalacja elektryczna, co to w ogóle jest ściana nośna, działowa, nic nie miał pojęcia i taka osoba chce dostarczać produkt dla inwestora. No jednak to trzeba trochę tej wiedzy mieć, żeby w jakikolwiek sposób, można powiedzieć, i tego inwestora do siebie przekonać, no i pozyskać tą nieruchomość. No i są tego typu osoby. Ja mogę powiedzieć, że my szkolimy agentów do spraw nieruchomości i również osoby, które chcą zająć się tym rynkiem. I naprawdę to jest ogrom pracy do włożenia, a nie na takiej zasadzie, że ktoś chce być sourcerem i nagle jest sourcerem. I mam świadomość tego, że w pewien sposób wiele osób tymi słowami ukuje, ale w końcu dostanie trzeba powiedzieć, tak, bo my jeśli realizujemy usługę, to przede wszystkim podpisujemy umowę współpracy, tak, jesteśmy firmą, mamy biura, mamy odpowiednie ubezpieczenia i możemy taką usługę wykonywać, a nie, że wykonujemy to na dane słowo i jakoś tutaj później będzie. I bez odpowiedzialności. Tak samo jak jest mnóstwo osób w internecie, którzy bez jakiejkolwiek odpowiedzialności wypowiadają się na wszystkie tematy. Raz o nieruchomościach, raz o polityce, raz można powiedzieć o kryptowalutach i tak dalej. No to trzeba się zdecydować, czy się jest, można powiedzieć, takim publicystą, czy się jest właśnie osobą, która w danym temacie się zna. Ale dobrze, nie mi to oceniać, ja tylko mówię, jak to wygląda. Jeśli chodzi o ten rynek, jeśli chodzi o rok 2023, no moim zdaniem zostaną osoby, które faktycznie mają doświadczenie, wiedzę, umiejętności i kapitał niezbędny do obrotu kilku nieruchomości naraz, gdyż no nie jesteś w stanie jeszcze tego realizować na jednej nieruchomości. No i też umiejętność właśnie kupywania tych nieruchomości w dobrej cenie, a teraz jest o wiele łatwiej sprzedać nieruchomość moim zdaniem niż kupić, bo wystarczy, że dobrze kupisz tę nieruchomość, a schodzisz załóżmy 5% poniżej cen ofertowych i ta nieruchomość się sprzedaje. Ja to Ci gwarantuję, to po prostu schodzą te nieruchomości na pniu, bo ten klient zawsze jest i klient teraz sugeruje się w większości przypadków ceną. Ja ze swojej strony mogę życzyć każdemu udanych zakupów, sprzedaży, dla pośredników jak najwięcej transakcji, a dla samego siebie można powiedzieć też jak najwięcej transakcji. Trzymaj się, cześć.